Witam serdecznie. Dziś tak bardziej ze studio fotograficznego, ale pomyślałem, że przy okazji nagram filmik, bo wykonuję zdjęcia kolejnego naszego produktu, e, obniżonych palet jubilerskich. I chciałem właśnie Państwu je pokazać, bo myślę, że są warte uwagi, ze względu na to, że są leciutkie. Jest to nieco inne rozwiązanie, występujące w paru opcjach, również z kilkoma układami kratek. I chciałem Państwu pokazać właśnie różnicę między tą kasetką, która tutaj ma wzwyż około dwudziestu pięciu do dwudziestu czterech milimetrów i jak ona różni się od naszego standardu. Tutaj jedna z opcji standardowych kasety jubilerskiej. Warto zerknąć, że jest już widoczny ten, ta różnica wymiarów. Ona ma około trzech centymetrów wysokości. Razem z tym filcem będzie miała o trzydzieści dwa milimetry, zwykle mówimy. Kolejnym standardem, bo faktycznie klienci przychodzą do nas z różnymi problemami, także kolejny standard, nazywamy to standardem T. Paleta nieco większego rozmiaru, jeżeli chodzi o powierzchnię. No, widać również tutaj, o ile jest, e, wyższa i zmierzymy ją. Jest to wysokość no, około czterdziestu dwóch milimetrów. Jeszcze przy okazji pokażę nieco lżejszą opcję palety standardowej, wykonaną w ekoskórze i mikrozamszu. Ona też będzie miała około trzydziestu dwóch milimetrów wysokości. No ale parę słów jeszcze, skoro już jesteśmy na wysokościach palet, to warto poświęcić kolejnym poziomom. Już bardzo wysoka, do głębokich lat. Również tutaj w głąb widać, że jest mocno zagłębiona. Około trzydziestu pięciu milimetrów z tym filcem. Paleta tak zwana w kancik. I kolejne standardy. Paleta, tutaj widzimy ją od spodu z taką komorą, którą zawsze trudno wykonać na zdjęciu, e, pokazać na zdjęciu. Myślę, że warto zerknąć i zorientować się, że jest również taka możliwość. Ta paleta na już bardzo wysokiej listewce, oczywiście bez podklejki filcowej, dlatego że ta paleta tutaj właśnie ma tą komorę, która umożliwia sztaplowanie. Ona ma tutaj, ciężko mi tutaj złapać wymiar, no prawie Prawie cztery centymetry, trzydzieści dziewięć milimetrów i jeszcze wyższa paleta, nasza najgłębsza, którą przeznaczamy głównie dla klientów, którzy jeszcze chcą pokazać zegarki. I często jest ona po prostu takim dodatkiem do y, zwykłych naszych standardowych palet. No ale warto pokazać, bo może ktoś z Państwa będzie poszukiwał. Jest też tutaj głębokość, tak jak widać, głębokość już około pięciu centymetrów. Ja przed tym filmem nawet nie zmierzyłem, ale spra- chciałbym sprawdzić. Około pięciu centymetrów. Także myślę, że tak, około pięciu centymetrów. Także myślę, że tutaj udało mi się na tym filmie pokazać, jak różnorodna jest nasza oferta. Cały czas ją dostosowujemy, koncentrujemy się na tym, żeby nasze produkty były elastyczne, dopasowane do Waszych sklepów. Także zapraszam do kontaktu, przychodzenia ze swoimi pomysłami, a właśnie ten filmik powstał między innymi po to, żeby no, uzmysłowić Państwu, jak dużo jest y, możliwości twórczych tutaj ze strony naszej firmy. Także zapraszam serdecznie na stronę grupa remi kropka p l. Najpierw przejrzeć sobie standardową ofertę, a potem przychodzić już ze swoimi problemami, które z przyjemnością rozwiążemy. Pozdrawiam.